Czy pamiętasz, jak to było? Czy pamiętasz, jak to było? Kiedy jeszcze bez wahania ludziom się wierzyło. Gdy świat bywał taki prosty, jak elementarze, gdy się w złoto obracało każde z naszych marzeń. Czy pamiętasz jak to było? Czy pamiętasz jak to było? Gdy nas świt do snu prowadził, w pościel blado siwo. Gdy do szczęścia brakowało przyjaciół i wina, gdy świat się za oknem kończy, tam gdzie się zaczyna. Złudzenia jak na skrzydłach prosto w jutro niosły Chcieliśmy zawsze ruchnąć, kroczyć w świat dorosły Dzisiaj tylko sny zostały, ale kto je kupi? Jak przysłowia się sprawdza. młody to Czy pamiętasz jak to było? Czy pamiętasz jak to było? Kiedy dzień był jak w stulecie, a kalendarz chwilą, kiedy drzwi się wyważało otwarte na oścież piękne słowa były chlebem, a dłoń każda mostem. Ech złudzenia!